Witam w pierwszym filmie o wyszukiwarkach lotów i pierwsza, najbardziej podstawowa i moja ulubiona, początek szukania jakichkolwiek biletów lotniczych, Google Flights. Wujek Google wie wszystko, wie też wszystko o lotach, więc zaczynamy. Google kropka com slash flights lub też można stronę, y, adres flights kropka google kropka com. Bardzo prosta strona internetowa. W miejsce wylotu wpisał nam się automatycznie Belfast, ponieważ na podstawie lokalizacji, kraju, miejsca, z którego się logujemy, automatycznie przypisuje nam najbliższe lokalne lotnisko. Ale powiedzmy, że wybierzemy sobie Dublin. Chcemy lecieć do Polski. Niech to będzie na przykład Rzeszów, ostatnio był wyszukiwany. I proszę bardzo, co nam się pojawia. Pamiętam i też daty, których ostatnio szukałem, ale kliknijmy na datę wylotu. Ostatnio było szukane dwudziestego piątego lutego do trzeciego marca na siedem dni i cena trzydzieści pięć funtów. Popatrzcie, w lewym dolnym rogu ekranu mamy całkowite ceny podróży siedmiodniowych. Jeżeli raz wybierzecie sobie na przykład siedem dni, będzie pamiętało, że wyszukiwane było siedem dni i za każdym razem będzie Wam pokazywało, wszystkie ceny pod datami są na siedem dni. Jeżeli chcecie zmienić to na inne, na inną ilość dni, nie wiem, cztery, siedem, dziesięć, dwadzieścia, po prostu musicie takie wyszukiwanie raz przeprowadzić i wtedy wyszukiwarka będzie Wam domyślnie pokazywała na tę poprzednio wybraną ilość dni. cztery, siedem, dziesięć, dwadzieścia i tak dalej. Mi pamięta siedmiodniowe, gdyż ostatnio pam-, wybierałem siedmiodniową podróże i jak zauważycie, dwudziestego piątego lutego trzydzieści pięć funtów. Na dwudziestego siódmego lutego siedmiodniowa też kosztuje trzydzieści pięć funtów. Yy, na przykład czwartego lutego siedmiodniowa podróż kosztuje czterdzieści dwa funty, jedenastego lutego również czterdzieści dwa funty, ale już na przykład piętnastego lutego na siedem dni już kosztuje sto szesnaście. To już jest różnica w cenie. No dobra, wybierane było ostatnio dwudziestego piątego lutego do trzeciego marca. Niech tak zostanie, klikamy gotowe i pojawiają nam się ceny. Ryanair oczywiście pokazuje najtańszy, przekreślony bagaż oznacza, że jest to cena bez bagażu. I pierwszy punkt, Google Flights pokazuje nam ceny bazowe, czyli te najbardziej podstawowe i najtańsze z linii lotniczych. Czasami też pokazuje, y, ceny od różnych agentów, ale zwykle są to ceny bazowe od operatorów lotniczych. W przypadku Ryanaira ceną bazową jest cena tylko za lot bez bagażu podręcznego, gdyż jak wiecie, bagaż podręczny teraz trzeba sobie dokupić, jak ktoś go chce, ten taki normalny.
Cóż, klikamy na niżej. Przesiadki. Masz, macie wybór, dowolna liczba przesiadek, loty tylko bezpośrednie, maksymalnie jedna, maksymalnie dwie i tak dalej. Wybieramy dowolną liczbę przesiadek. Linie lotnicze. Macie wybór linii lotniczych. Albo wybieracie sojusze Star Alliance, One World czy SkyTeam. Star Alliance to linie lotnicze jak na przykład LOT, Lufthansa, Swiss, Austrian, S A S, no mnóstwo innych jeszcze należy do tego sojuszu. One World to na przykład y, British Airways, y, SkyTeam to Air France czy K L M. No ale mamy zaznaczone wszystkie linie lotnicze. Możecie też zjechać sobie niżej. Jak zauważycie, zaznaczone są wszystkie. Możecie odznaczyć niektóre linie lotnicze. Jak widzicie, pokazuje nam tylko ceny, y, tylko linie lotnicze, które akurat w tym momencie na Dublin Rzeszów mają jakieś tam zastosowanie. Air France, British Airways, K L M, y, Turkish, S A S, Ryanair i tak dalej. Bagaż. Możemy w tym momencie dodać sobie bagaż podręczny. W liniach takich jak Lufthansa bagaż podręczny jest zawsze w cenie. Co prawda osiem kilogramów, ale jest zawsze w cenie, zawsze z bagażem podręcznym wchodzicie. Tam nie ma opcji, że za bagaż podręczny się płaci lub nie. Kiedy zrobimy, że bagaż podręczny chcemy mieć w tej cenie, klikamy gotowe, automatycznie cena biletu lotniczego do Rzeszowa nam się zmieniła. Z trzydziestu kilku na pięćdziesiąt dziewięć funtów. Ok, zostawmy ten bagaż. Albo nie. Wyłączymy ten bagaż, ponieważ później pokażę Wam pewną rzecz. Klasę. Ekonomiczna, ekonomiczna premium, biznesowa, pierwsza. Oczywiście w Europie, czy szczególnie w tanich liniach, nie ma to raczej zastosowania. Dowolna cena, wybieracie sobie dowolną cenę lub możecie też wybierać poniżej jakiejś tam, jadąc tym sliderem w dół, wybierać, żeby ta cena była jakaś tam konkretna, która Was interesuje. Godzina, możecie wybrać, czy wyloty rano, popołudniowe, czy wieczorne, powroty rano, popołudnie i wieczór i tak dalej. No ale umówmy się, że chcemy zobaczyć najpierw wszystkie loty. Czas podróży. Wiadomo, że czas podróży do Krakowa czy tam do Rzeszowa będzie około trzech godzin, ale możecie sobie też określić w przypadku lotu łączonego na przykład Lufthansa, żeby ten lot nie był dłuższy niż, nie wiem, siedemnaście godzin, bo na przykład sam lot może jest krótki, ale żeby nie było długiej przesiadki, więc możecie sobie zjechać, żeby ten lot był poniżej jedenastu godzin. I wtedy pokażę Wam tylko i wyłącznie ceny z zastosowaniem tego kryterium, czyli że ma, ma lot całość, lot plus przesiadka nie może trwać więcej niż te jedenaście godzin. I w opcji więcej mamy osobne bilety, yy, czyli możesz znaleźć dodatkowe opcje, które oszczędzą Ci wydatków. No, trzeba się tym po prostu pobawić, zobaczyć, co się stanie, kiedy klikniemy wszystkie, ukryj wszystkie, czy pokaż wszystkie i tak dalej. Przesiadki. Dobra, to mamy załatwione. Kolejna rzecz pod Pod tymi trzema pierwszymi wynikami macie daty. Klikamy na daty i pojawia się nam bardzo fajna krateczka, która pokazuje, obrazuje wyloty z dwudziestego piątego lutego i powrót trzeciego marca, trzydzieści pięć funtów, jak widzicie, widzicie zaznaczony na niebiesko. Aczkolwiek pokazuję Wam też inne opcje. Możecie wylecieć dwudziestego piątego lutego, a powrót piątego marca kosztuje też trzydzieści pięć funtów. Możecie sobie zjechać jeszcze niżej. Cały czas wylatujecie dwudziestego piątego lutego, wracacie siódmego marca, trzydzieści osiem. Albo wylot dwudziestego piątego lutego, powrót dziesiątego marca, trzydzieści pięć. Możecie też przesuwać w drugą stronę. I tak w nieskończoność możecie sobie jeździć tą kratką i jeździć tą kratką i jeździć tą kratką, aż znajdziecie jakieś odpowiednie daty czy odpowiednie ceny. Na przykład piątego marca wylot, powrót dziewiętnastego marca, trzydzieści osiem funtów. Zaznaczamy w tym momencie na niebiesko, klikamy wybierz. I proszę bardzo, pojawiają się wyniki dla tych dat. Wykres cen, kolejna rzecz. Klikamy na wykres cen i pojawia nam się wykres cen w, w postaci takich słupków. Niektórzy wolą takie słupki, ponieważ on Wam pokazuje cenę na wylot z tymi czternastoma noclegami w tym momencie, ponieważ wybraliśmy przed chwilą datę piątego marca i powrót dziewiętnastego marca, to jest czternaście dni. Jak widzicie, w momencie tutaj na początek jest, na początku pokazuje nam się wylot czternastego, piątego marca, jest taki samolocik startujący i samolocik powracający jest dziewiętnastego marca. Podróż z czternastoma noclegami. Koło podróż z czternastoma noclegami macie plus i minus. W tym momencie możecie sobie zmniejszać liczbę noclegów lub zwiększać liczbę noclegów, ale powiedzmy, że zjedziemy do siedmiu. I pojawia nam się cena trzydzieści osiem funtów od piątego do dwunastego marca. Ta sama zasada, możecie sobie zwiększać, zmniejszać. Niektórzy po prostu lubią słupki, widzieć, jak się te ceny kształtują na kolejne dni. Inni wolą taką krateczkę, jak mieliśmy poprzednio. Kolejna rzecz, lotniska. Klikamy na lotniska i co się pokaże? Pokaże nam się port lotniczy Rzeszów jako pierwsze miejsce, do którego chcieliśmy lecieć, ale pojawią nam się też lotniska bliskie naszemu lotnisku docelowemu. I lotniskiem bliskim dla niego jest Kraków-Balice.
Umówmy się, że to może nie jest daleko, klikamy dodaj. Kolejne lotnisko Chopina, trochę daleko, nie chcemy lotniska Chopina. Kolejne lotnisko Katowice, też daleko. Umówmy się, że nie wybieramy. Kolejne Lublin. Klikamy, że chcemy Lublin, ponieważ jesteśmy powiedzmy z okolic Rzeszowa czy Przemyśla. Do Lublina też można podjechać. Klikamy wybierz i w tym momencie po, po, pokaże nam loty z Dublina do Rzeszowa, Krakowa i Lublina. I co się pokazuje? Najtańszą opcją, jak się okazuje na te daty, jest Dublin-Rzeszów, trzydzieści osiem funtów. Ale co jest poniżej? Poniżej pokazuje nam już opcję Dublin-Kraków i okazuje się, że tańszą opcją jest Dublin-Kraków Lufthansa z przesiadką we Frankfurcie. sto jedenaście funtów i tutaj już macie cenę bagażu podręcznego. Ponieważ bagaż podręczny jest w cenie, za niego nie trzeba w Lufthansie dopłacać. Natomiast Ryanair do Krakowa kosztuje sto trzydzieści jeden funtów bez bagażu podręcznego. I tutaj sobie zobaczcie, co się dzieje. Już Lufthansa jest w tym momencie do Krakowa tańsza o dwadzieścia funtów niż Ryanair. A klikamy bagaż, że chcemy bagaż podręczny, gotowy. I co się dzieje? W tym momencie Lufthansa nie zmieniła ceny, kosztuje sto jedenaście funtów, a do Krakowa Dublin kosztuje, Kraków z Dublina Ryanair bezpośrednio kosztuje sto pięćdziesiąt pięć, czyli już czterdzieści ponad funtów droższy niż Lufthansa. Ok, Kraków z Dublina Ryanairem bezpośrednio. Lot trwa dla Ryanaira niecałe trzy godziny. Oczywiście sam lot jest dużo krótszy, ale tutaj jest jakby mm, lot od bramki do bramki, czy od startu do dotknięcia płyty, do, czy dojechania do, to różne, różnie te ceny, te, te, te czasy się kształtują. Ale umówmy się, że pokazuje około trzech godzin lot bezpośredni, a lot z przesiadką, z krótką przesiadką we Frankfurcie, yy, z krótką przesiadką we Frankfurcie to jest cztery godziny i dwadzieścia pięć minut. czterdzieści kilka funtów, jesteśmy do przodu. W Lufthansie oprócz tego macie jeszcze darmową kanapkę, darmowy napój, darmowe piwo. Można zjeść kanapkę, wypić kawę i wypić piwo. Mało tego, tych lotów macie dwa, ponieważ lecicie do Frankfurtu, a potem do Krakowa, więc macie dwie kanapki, dwa piwa i dwie kawy w cenie biletu. A gdyby ktoś chciał w Ryanairze, a dużo ludzi kupuje te tanie bilety w Ryanairze, dokupuje ten tani bagaż podręczny i jeszcze potem na pokładzie zje kanapkę, wypije piwo czy wypije kawę i dalej dopłaca ekstra kilkanaście euro za coś takiego, kiedy w Lufthansie macie to w cenie.
No dobra, klikamy dalej. Powiedzmy, że wybieramy ten Dublin Rzeszów bezpośrednio, lot docelowy. Lot powrotny automatycznie nam się pojawia już Ryanairem, ponieważ wybraliśmy w jedną stronę Ryanair. On będzie chciał, ta wyszukiwarka nam podpowie, żeby wracać tą samą linią lotniczą, czy linią lotniczą z tego samego sojuszu. I co? Pojawia nam się Dublin Rzeszów, trasa piątego marca, dwunastego marca powrót. Poniżej macie taki slider zielono, pomarańczowo, czerwony i pokazuje Wam, że sześćdziesiąt dwa funty to typowa cena dla tego lotu. Gdybyśmy nie wybrali bagażu podręcznego, to by poja-, po-, nam ten slider zjechał na zielono i pokazałoby, że ta cena jest tańsza niż zwykle, no ale przyjmujemy, że chcemy z tym bagażem, bagażem podręcznym jednak lecieć i pojawia nam się na samym dole ekranu zarezerwuj w Ryanair i, i, i od, odsyła nas, yy, odsyła nas do, yy, do strony Ryanair, żeby, żeby ten bilet kupić. Oczywiście na samej górze tego, yy, tego screenu teraz widzi-, widzicie monitoruj ceny. Możecie sobie kliknąć ten slider, żeby monitorowało ceny. Jeżeli Was te daty konkretne, y, interesują, no to, y, to, y, wyszukiwarka będzie te ceny monitorować i będzie Was powiadamiać e-mailem o zmianach ceny do góry i w dół. Trudno bardzo o zmianę ceny, żeby ta cena spadła. Rzadko się to zdarza, ale się zdarza. I ta cena będzie dla Was monitorowana. Historię cen od dzisiaj będzie Wam pokazywało. Szczerze, ja tego nie używam, bo, bo nie jest mi to potrzebne. Dobra, bardzo krótko omówiliśmy sobie, y, omówiliśmy sobie, y, wyszukiwarkę Google Flights. Y, jeszcze tylko jedno. Y, kiedy wejdziecie na taką pustą stronę Google Flights, gdzie automatycznie Wam się wpisze, y, lotnisko wylotu i jakieś tam daty, w tym momencie wybrało mi od dwunastego do szesnastego stycznia, to on od razu Wam podpowiada, że proponowane podróże z lotniska Belfast, na przykład do Londynu, do Manchesteru, do Liverpoolu w tych datach i od razu Wam podaje jakieś tam konkretne ceny na konkretne loty w tych datach. Jest to jakaś podpowiedź. Ale zwykle to my wiemy, gdzie chcemy lecieć, to my wiemy, gdzie chcemy, yy, do jakiego lotniska czy do jakiego kraju chcemy lecieć. Nas interesują konkretne daty, więc mało kto z tego korzysta. Nie? Możemy też kliknąć na zakładkę Eksploruj. Dokąd chcesz się wybrać. Tutaj możemy tak samo wybrać albo skorzystać z tego, co nam podpowiada, albo, albo po prostu sami wybieramy jakieś miejsce, dokąd chcemy lecieć i wyszukiwarka nam wtedy pomoże Znaleźć jakieś opcje taniego połączenia, czy żeby tam dolecieć taniego połączenia, jakieś konkretne daty i tak dalej. To jest już naprawdę dobrowolnie. Bardzo zachęcam do, do zabawy tą wyszukiwarką. Im więcej się pobawicie, tym więcej będziecie wiedzieć. Nauczycie się podstaw i wtedy, wtedy takie wyszukiwanie lotów czy korzystanie z pewnych opcji, dla niektórych ukrytych, dla Was już nie. Zajmie Wam to chwila, moment. Oczywiście tutaj się nie da kupić biletu, jak widzieliście. Jak już do, wybierzecie sobie loty, daty, godziny i tak dalej, wyszukiwarka Was odsyła do miejsca, gdzie ten bilet można kupić. W tym przypadku był to strona Ryanaira. Gdybyśmy chcieli loty Lufthansa, prześle nas do strony Lufthansy. Jak już powiedziałem na początku, bardzo rzadko się zdarza, żeby nam Google Flights pokazało ceny od jakichś agentów. Zwykle są to operatorzy lotniczy. Życzę miłej zabawy z wyszukiwarką. Kolejne wyszukiwarki już w najbliższych dniach i życzę miłej zabawy.